Dzień dobry, panie i panowie. Jest to niesamowita chwila, gdyż za cholerę nie mogłem spać i jest godzina szósta rano, ale trzy godziny temu na kanale Lexa został umieszczony film Nowy Brawler. Jest wyciek, tak. Gdzie i jak, zaraz wam wszystko powiem, więc zostańcie ze mną.
Clap along if you feel like a room without a roof.
Na pewno kojarzycie TikToka. Na pewno wiecie, co to jest TikTok, więc nie będę wam tłumaczył, ale ja wolę mówić TikTok, bo po prostu jestem stary i mówię po swojemu. Na oficjalnym kanale na TikToku Brawl Stars właśnie został wypuszczony film, który zobaczycie właśnie teraz. Niewiele widać na tym filmie, koleś macha kamerą przed ekranem po prostu i robi to dosyć szybko, ale jest to koncept nowej postaci. Słuchajcie, jeżeli zrobimy sobie spowolnienie, to możemy zobaczyć, że jest to postać blisko dystansowa, ponieważ no ma jakieś rękawice, na pewno będzie jakoś tutaj walczyć. Ale skąd w ogóle wiemy, że to jest postać? Przecież tutaj nic nie ma takiego powiedzianego. A, otóż niedawno był wpis na Twitcie jednego z deweloperów o tym, że testują nową postać. Nie było widać, jaka to postać, dlatego że jako modelu do tej postaci użyli misianity. Natomiast widać, że przy sześciu pała cubesach, tak, pała cubesy, dobrze mówisz, przy sześciu pała cubesach ma aż tyle tysięcy H P. No, to może się jeszcze zmienić, ale to w takim układzie, czy nie miałaby jakoś siedem tysięcy H P na dziesiątym poziomie? Dziesiątym pała? Dziesiąta pała to, to mogłoby być właśnie ten poziom próg. Co na tą chwilę można powiedzieć na temat tej postaci? Niewiele. Nie ma jeszcze nic konkretnego, nie ma jeszcze żadnych konkretów. Po lewej stronie od tego jego ekranu, gdzie się to teraz tak machało, są tam szkice, koncept arty, jakichś ruchów, nie wiem, emotek. Też liczby piętnaście, szesnaście. Czy to oznacza jej wiek, czy chodzi o wzrost? A może jakieś odliczanie, nokautowania? W końcu ma rękawice bokserskie, mogłaby być takim bokserem. W drugim koncepcie, który jest jeszcze mniej widoczny, widać, że trzyma jakieś zwierzątko. Przynajmniej wygląda to jak zwierzątko. Mam nadzieję, że to nie jest martwy borsuk. Martwy borsuk to też jeszcze zwierzątko, ale martwe. A martwe zwierzątka nie są fajne. Mam nadzieję, że to nie to. Chwilę możemy być pewni, to to, że pracują nad nową postacią i kwietniowym update'em. I to jest dobre. Niestety szkoda, że nie znalazłem więcej informacji, ani o tym, jakiego rodzaju ataki będzie wykonywać. Czy super umiejętność pozwoli na ataki dystansowe, czy tylko i wyłącznie pięścią z bliska. Wielkie dzięki za oglądanie. Do zobaczenia w następnym odcinku. Hej!